I tak, jedzonko dzieciaczki dostały i będą jadły. Natomiast mamuśka spakowana, gotowa. Jedzie biduleczka, długie godziny ją teraz czekają, bo zanim dojedziemy, potem zabieg, zanim wrócimy. Ale może nie będzie tak źle. Oby. No, moja kochana. No to trzymajcie wszyscy kciuki. Dzieciaczki fajnie jedzą, tylko Aronia jeszcze nie. Może zaraz się zabierze. Jedziemy. No tak, jedziemy. Malinka, biedna pakunia mi tutaj denerwuje się bardzo. Tak mi przykro, słoneczko. Tak, zobacz tutaj. Koreczki przed nami. Tak, kochanie. No, co się tu dzieje? Przychodzę i sami kamerzyści. Sami kamerzyści tu rozrabiają. Cześć, bąbelki, chodźcie do mnie. Patrzcie, agreścik to już tak leci. W ogóle bliźniaki przyleciały. Cześć, jakie długie masz łapy. Jaki jesteś długi. Mamusia jeszcze w klinice, także przeżywa na pewno ciężkie chwile. Biedaki moje kochane. Moje kochane biedaczki. Dopiero rano ją zobaczycie, musicie wytrzymać. Tak, dopiero rano mamunia do was przyjdzie, będzie można popić mleczka. A teraz, bączuszki, musicie sobie dać radę do jutra. Tak, ja wiem, kochana poziomeczko, wiem. Nie ma mamuni, tak. A. O, buziaki takie. Mamusia będzie w drugim pokoju, będzie bardzo nieszczęśliwa. Ale muszą się troszeczkę leki, jak to powiedzieć, zutylizować. No tak. Moje maleństwa śliczne. Moje maleństwa łazią. Tak? Aha, a. Skaczą malutkie zajączki. Zaraz dam ci świeże jedzonko, skarbie, nie bój się. No, skaczą zajączki. Ach. Takie fajne, nie? Długie łapki się im robią. I nie tylko w głowie im wygłupy i zabawy. To jest coś pięknego. Nie mają jeszcze poczucia jakiegoś braku. Oj. Jakiegoś braku tutaj, że świat na zewnątrz czeka, a one nie mogą go zobaczyć.
Teraz wszystkie do kuwety. Ja mam w kuwecie kręcić, tak? Kuwetowe sprawy. Nic z tego. Nie. Robimy przerwę. Co się tu dzieje? Przychodzę i sami kamerzyści. Sami kamerzyści tu rozrabiają. Cześć, bąbelki. Chodźcie do mnie. Patrzcie, agreścik to już tak leci. W ogóle bliźniaki przyleciały. Cześć. Jakie długie masz łapy. Jaki jesteś długi. Mamusia jeszcze w klinice, także przeżywa na pewno ciężkie chwile. Biedaki moje kochane. Moje kochane biedaczki. Dopiero rano ją zobaczycie, musicie wytrzymać. Tak, dopiero rano mamunia do was przyjdzie, będzie można popić mleczka. A teraz, bączuszki, musicie sobie dać radę do jutra. Tak, ja wiem, kochana poziomeczko, wiem. Nie ma mamuni, tak. A. O, buziaki takie. Mamusia będzie w drugim pokoju, będzie bardzo nieszczęśliwa. Ale muszą się troszeczkę leki, jak to powiedzieć, zutylizować. No tak. Moje maleństwa śliczne. Moje maleństwa łazią. Tak? Aha, a. Skaczą malutkie zajączki. Zaraz dam ci świeże jedzonko, skarbie, nie bój się. No, skaczą zajączki. Ach. Takie fajne, nie? Długie łapki się im robią. I nie tylko w głowie im wygłupy i zabawy. To jest coś pięknego. Nie mają jeszcze poczucia jakiegoś braku. Oj. Jakiegoś braku tutaj, że świat na zewnątrz czeka, a one nie mogą go zobaczyć. Teraz wszystkie do kuwety. Ja mam w kuwecie kręcić, tak? Kuwetowe sprawy. Nic z tego. Nie. Robimy przerwę. Patrzcie, co tu się wyprawia. Po prostu to było wszystko ładnie zamiecione. Ładnie zamiecione było na kupeczkę elegancką do zgarnięcia. To jakieś godziny tutaj chodzą teraz. No, takie łobuzy i wszystko teraz zabawa. Najlepsze miejsce to jest kuweta, tak? No, kto tutaj przyjdzie? Kto tutaj jest chętny do zamiatania? Są jacyś chętni? Są jacyś chętni, tak? Są jacyś chętni? Wszystkich was zaraz zamiotę. Wy darmozjady moje paprochy wy. Wy paproszki śliczne.
Takie chętne koty do zabawy. Chyba motylka wam zaraz damy, no. A tamten drugi wciąż jeszcze nie zrobiony. Teraz musimy pana pogonić, czy zrobił, czy nie zrobił. Dobra. Próbujemy teraz zamieść. Kto tutaj tak rozrabia? O no, co ja słyszę? Ludzie. <laughs> Co ja słyszę, jak się fajnie tańcuje w żwirku. Jak się niesamowicie tutaj tańcuje w tym żwirku. Ty poziomka, ty jesteś pierwsza sprzątaczka kociego pokoju. Ty jesteś pierwsza, ty tutaj rozrabiasz. Wy rozrabiaki małe. Wy rozrabiaki, wy. Widzieliście, jak ona gania miotłę? <laughs> Śmieszne. Śmiesznoty takie. O, wielkie zainteresowanie się zrobiło. Psiomi stąd. Siomi mówię. Ale słuchajcie, one naprawdę... Ojejku. One naprawdę urosły. Naprawdę kotki urosły. Jesteś? No widzisz, wypadek. Bo jak tyle dzieci opadło miotłę, no to się wywróciła. No i znowu, słuchajcie, tam jest najlepsza zabawa. Tamtędy wchodzić, wychodzić. Zaraz im pokażę, bo dostały nową zabaweczkę od jednej czytaczki. Zaraz otworzymy i będzie zabawa na 102. Tak jest. Ja tu już nie można ustawić kamerki, bo one po prostu się przemieszczają z prędkością światła w różne miejsca. O, ale najlepsza zabawa jest tu. Po prostu. <laughs> Także to posprzątanie to na pewno nie będzie na długo. Idź, kochanie, proszę bardzo. Przepraszam ciebie, malutka. Przepraszam ciebie. Gdzie ty chodzisz? Cio? Gdzie ty chodzisz, ty moje maleństwo kochane? I co? Miot wyglądają wszyscy kuwety, tak? Dobra, to zobaczymy. Teraz zobaczcie, dostaliście taką fajną zabaweczkę. No. Będziemy ją pokazywać. Chodźcie tutaj. No, chodźcie. Co to takiego?
Niuńki. Co to takiego? Zobacz, otwieramy. Otwieramy zabaweczkę. Prawie, dzieciaczki, chodźcie. Zobaczcie, tu jest jeszcze koci miętka. O. No chodźcie, zobaczymy, jak wy się bawicie. No, co to takiego? Co tu jest takiego? Co to jest? Proszę zobaczyć. No, popatrzcie, co wy na koci miętkę powiecie? Może za dużo wam nie dawać na początek. Czy się też tego nie najadły. No, chodźcie, co to jest? Co to? Agreścik? No niunie. No nie, <laughs> wiecie co jest fajniejszą zabawką? No przecież to jest oczywiste. Trzeba było kupić im kawałek folii albo kawałek pudełka. Tak, to jest typowe, słuchajcie. Tu macie kotki nową, pachnącą, świeżutką zabaweczkę. Co robią kotki? Miłozwierz bardzo dobrze to zawsze pokazuje. Proszę, teraz chciałam Ci pokazać, ty, że tu jest fajna zabawka. Właśnie. Można tam wsadzać łapkę. No, tobie też pokażę. Proszę, tu jest zabawka. No. Piłeczka tam jest. Szukaj. Niunia. Gdzie te piłeczki tam są? Popatrz, no. Co to tam jest? Nie, słuchajcie, kuweta. A ty, Jerzyneczka? Ciekawa jestem, ile ty ważysz już, co? Ważymy cię? O, proszę. Jakieś zainteresowanie. To jest nowość. Uciekła mi. Nowość tutaj, proszę, zapraszamy. One są na razie tak szczęśliwe, że im nic do szczęścia nie potrzeba. No widzisz, agreścik? Musisz wyczaić, o co tam chodzi. Popatrz. Tam piłeczki latają, no. Zobacz. Fajnie, ty jesteś odważny chłopczyk. No tu jest taka fajna zabawka, nie? To jest wspaniała, najlepsza na świecie zabawka.
<laughs> To jest dopiero zabawa, a nie tam jakieś pudełko. Kto to widział specjalnie zrobione dla kotów zabawki? Poziomeczka przyszła ładnie, ślicznie, poziomeczko ty. Brzuchaczku, no. Tak, piękna jesteś. <laughs> No, zobaczcie. Także dziękujemy bardzo za prezent dla kotków. To nie tylko ten prezent, jeszcze będę pokazywać. Dostaliśmy 3 wory żwirku, wór suchego i jeszcze zabawkę i jeszcze mokre. Także po prostu super paka, wielka, olbrzymia. Musiałam kurierowi wytłumaczyć, czym ja się zajmuję, bo <laughs> się dziwi, tachając wiecznie te ciężkie paczki. Ale już może będzie wiedział. Chociaż dużo ludzi nie ma pojęcia, że jest coś takiego, taka instytucja, nazwijmy to. Się dziwi w ogóle, że coś takiego można robić, to przecież to koty to sobie poradzą, nie? Także słuchajcie, no jest to bombowa zabawka dla agreścika. Bombowa, jak widać. Zaraz jeszcze damy im troszkę motylka. Zważymy jeszcze. Zważymy niunieczki. Cio? Co powiesz? No, to jest <laughs> ubaw popachy. Po prostu ubaw popachy. Czekajcie, gdzie jest waga? Tu jest waga. Tu jest długopis, tu jest kartka. Tu jest waga, o. I będziemy urządzać łapankę na kotki. Poziomeczkę.
Poziomeczka ważyła 640, a teraz poziomeczkę hyc i hyc. 670 było, zauważyłam, zdążyłam zauważyć. Bardzo ładnie. 670, już nie mam tu gdzie pisać, powinnam to jakoś zrobić, ale nie chce mi się w tej chwili. Dawać mi tu kogoś. Kto to jest? Kolega Agreści, który jest taki wcale taki drobny mężczyzna. 644 ważył. Waży, uwaga. 600, czekaj, czekaj, czekaj. 670 waży. No, 670. Czyli bardzo ładnie. Tyle samo co poziomka. Koleżanka, ach! Spóźniłam się. Spóźniłam się. <laughs> Wariatuncie. Dawać ją, dawać. No chodź. Chodź tu, chodź. Chodź tu, chodź. Co to jest? O, a jakby dać to na to, to dopiero będzie atrakcja. Jerzynka, chodź no tu. No, chodź Jerzyneczka. Chodź Jerzyneczka. Chodź, chodź. Chodź, chodź, chodź. Co to, co to? Chodź Jerzyneczka, chodź, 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 chodź. No, <laughs> to jest łobuz. To jest łobuziak. No to w takim razie spróbujemy złapać. Złapać spróbujemy tę oto Jerzynę. A, mamy ją! Ura! Jerzyna ważyła 670, 626, a waży 658. Także naprawdę pięknie. Jerzynka 658. I jeszcze teraz poprosimy. Boże, nie Jerzynka, tylko Aronian. Co ja? A ważyła 616. I teraz dopiero musimy złapać Jerzynę, która się tutaj, o, czai. To jest urwi pałeć, no. Ciekawa jestem, czy ja ją przechytrzę. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No. Przechytrzymy ciebie. Motylka damy. To będziesz przechytrzona. Czekaj. Damy motylka, odwrócimy jej uwagę. I wtedy ją haps i na wagę. No, zobaczcie. Tu jest motyl. Uwaga.
Uwaga. No, co to jest? Szybko się bawcie, bo agrest w kuwecie. <clears throat> Fajnie to brzmi. Agrest w kuwecie. Mam ciebie, Hanna, ale ty jesteś wielka. Ty ważyłaś 726, a ważysz, uwaga, 762. 762. No, nieźle. Nieźle, nieźle. Kto tu się tak czai? Kto tu się tak czai? No i taka zabawa. Agreścik już się dorwał do motylka, to znaczy, że koniec zabawy. Trzeba mieć drugiego motylka, bo to będzie też fajne, bo będą sobie mogły od jednego do drugiego skakać. A ja drugiego mam, tylko baterię trzeba założyć i znaleźć zapasowego właśnie motyla. Nie wolno tego gryźć. Nie. O, widzicie, jak lata to jest ekstra, nie takie tam. Lata, lata, nie chwytamy. Nagrałam, słuchajcie, bardzo długi filmik, 15 minut. Także muszę się już streszczać. Chociaż dzieciaczki się bardzo ładnie bawią. Bardzo ładnie. O, proszę. Brawo, poziomka pierwsza odkrywa uroki nowej zabawki. To niestety musimy zabrać, bo to nie jest zbyt bezpieczne dla kotków. Tak. Dzieciaczki poważone, niepomierzone, ale widać na gołym okiem rosną im łapki. Łapki są długie, ogonki coraz dłuższe. No i dobra, i co? Rozkładamy to całe tutaj wasz plac zabaw. Tak? Pięknie się bawią. Dobrze, to można kręcić teraz naprawdę godzinne filmy, ale trzeba być konsekwentnym. Jak się powiedziało, że koniec, to koniec. 3, 2, 1, start.
Co, biedulko moja, co? Popatrz, jak ty wyglądasz. Jaka ty jesteś znowu cała posklejana. Cała brudna, tak? Pycholkiem laskasz, moje biedactwo. Ja już nie mam siły, jak ty musisz się nacierpieć. To jest nie do wytrzymania, kochanie. Nie do wytrzymania, żabko. Nie może tak być.
Biedny kotek. Biedna kiciunia, biedna. Tak, co ci się trafiło? Moje biedactwo. Jak ty tutaj cały czas tym pyszczytkiem. Tak, mlaskasz, bieducho. Ojej, masakra.